Witam Państwa radnych na kolejnej sesji Rady Dzielnicy VIII Dębniki. Na podstawie listy obecności, którą teraz sprawdzę, będziemy mogli stwierdzić kworum. I tak, Balon Łukasz.
Jestem.
Balon Łukasz jest obecny. Brągiel Mariusz.
Jestem.
Brągiel Mariusz jest obecny. Brudniak Rafał. Nie widzę. Bystrowski Paweł.
Obecny.
Bystrowski Paweł jest obecny. Hamilec Iwona. Hamilec Iwona. Nieobecna na tą chwilę. Hakerszmidt Krzysztof. Krzysztofa też nie słyszę. Moskal Andrzej.
Obecny.
Moskal Andrzej jest obecny. Olszańska Maria.
Obecna.
Olszańska Maria jest obecna. Paszkowski Bartosz.
Jestem.
Paszkowski Bartosz jest obecny. Piętka Renata.
Obecna.
Piętka Renata jest obecna. Puszkarz Arkadiusz jest obecny. Pytlarz Elżbieta.
Jestem.
Pytlarz Elżbieta jest obecna. Pysik Judyta. Nie widzę, nie słyszę. Rusocki Piotr. Też na razie nie widzę i nie słyszę. Siekacz Sławomir.
Jestem.
Siekacz Sławomir obecny. Torba Rafał jest obecny. Turcza Piotr.
Jestem.
Turcza Piotr jest obecny.
Krzysztof Hakenschmidt też się pojawił.
Krzysztof Hakenschmidt też zgłasza obecność, więc jest z nami obecny. Witamy Cię. Turcza Piotr jest obecny. Twardzik Urszula.
Jestem.
Twardzik Urszula jest obecna. Wrona Marcin. Wrony Marcina nie słyszymy. Zarazka Piotr. Zarazka Piotr. Słyszeliśmy się, Piotrze, ale Cię nie widzę na tą chwilę. I Zięba Aleksander. Też się na razie nie słyszymy. Informuję, że sesja Rady Dzielnicy jest utrwalana za pomocą urządzeń rejestrujących dźwięk, nagrania obrad i inne szczegółowe informacje są dostępne na stronie internetowej naszej dzielnicy. Witam Państwa Rady na 36. sesji Rady Dzielnicy VIII Dębniki. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum i otwieram 36. sesję Rady Dzielnicy VIII Dębniki. Projekt porządku obrad został Państwu dostarczony drogą elektroniczną. Natomiast wpłynął jeden wniosek o wprowadzenie. I tutaj nam brakuje, proszę Państwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć podpisów. Bardzo bym prosił o zgłoszenie się osób. Łukasz Balon, to jest i raz. Krzysztof Hakenschmidt.
Zgłaszam się.
Zgłaszam się.
Krzysztof, Mariusz, Bartek Paszkowski się podpisał w tej chwili. Może Ula? Ula się zgłasza. Chyba mamy już odpowiednią liczbę osób.
Przepraszam, dołączam do sesji, jestem.
Okej, już ci wpisuję obecność. Jesteś obecny i zgłaszasz się również, Piotrze, do podpisania.
Tak, zgłaszam się, oczywiście.
Okej, dobra, super. W takim układzie przechodzimy do głosowania nad wprowadzeniem tego wniosku. Balon Łukasz.
Za.
Łukasz Balon za. Brągiel Mariusz.
Za.
Brągiel Mariusz za. Bystrowski Paweł.
Za.
Bystrowski Paweł za. Hakerszmit Krzysztof.
Za.
Krzysztof za. Moskal Andrzej.
Za.
Andrzej Moskal za. Olszańska Maria.
Za.
Olszańska Maria za. Paszkowski Bartosz. Paszkowski Bartosz.
Tak, słucham cię.
Za. Przeciw. Wstrzymujesz się.
Za.
Bartosz Paszkowski za. Piętka Renata. Piętka Renata. Piętka Renata nie bierze udziału w głosowaniu. Puszar Arkadiusz za. Pytlarz Elżbieta.
Za.
Pytlarz Elżbieta za. Siekar Sławomir.
Za.
Siekar Sławomir za. Torba Rafał za. Turcza Piotr.
Za.
Turcza Piotr za. Twardzik Urszula.
Za.
Twardzik Urszula za. I Zaraska Piotr.
Za.
Zaraska Piotr za. Dziękuję bardzo. Podaję wynik głosowania: 14 osób za, jedna osoba nie brała udziału w głosowaniu. Stwierdzam, że projekt został przyjęty i będzie procedowany w punkcie szóstym. Punkt siódmy są to oświadczenia i komunikaty. Projekt porządku obrad wraz z prowadzonymi projektami uchwał stanowi porządek obrad dzisiejszej sesji. I takim płynnym przejściem przechodzimy do punktu drugiego. Informacja Rady Miasta Krakowa. Na razie nie widzimy Iwony, więc możemy ten punkt, że tak powiem, przerzucić później na koniec, jeżeli by się pojawiła. Widzę Judyta, że się pojawiła.
O, przepraszam za spóźnienie. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, Judyta, wpisujemy Ci obecność. Witamy na pokładzie.
Dziękuję.
Przechodzimy do punktu trzeciego. Rozpatrzenie projektu uchwały wniesionego przez Zarząd Dzielnicy VIII Dębniki w sprawie korekty rozdysponowania środków wydzielonych do dyspozycji Dzielnicy VIII Dębniki na rok 2022, druk nr 364. Projekt Zarządu Dzielnicy VIII Dębniki, druk nr 364 w sprawie korekty rozdysponowania środków wydzielonych do dyspozycji Dzielnicy VIII Dębniki na rok 2022. Tutaj podstawa prawna, paragraf pierwszy. Przynosi środki z zadania przyjętą uchwałą Rady Dzielnicy VIII Dębniki z dnia 8 lipca 2021 roku w następujący sposób. Z zadania A. Roboty budowlane przy istniejących żłobkach, przedszkolach i szkołach, których przeprowadzenie stanowi zadania własne gminy.
Przedszkole numer 2, malowanie klatki schodowej, sanitariatów, sukcesywne malowanie sal, kwota 35 tysięcy złotych, jednostka realizująca MCO łamane przez przedszkole numer 2. Na nowe zadanie roboty budowlane przy istniejących żłobkach, przedszkolach i szkołach, których prowadzenie stanowi zadania własne gminy. Przedszkole numer 2, remont dachu, kwota 35 tysięcy, jednostka realizująca MCO łamane przez przedszkole numer 2. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i uzasadnienie. Uchwałę podejmuje się w związku z pismem samorządowego przedszkola numer 2, znak pisma z dnia 21 października 2021 roku. Otwieram dyskusję w tym temacie. Kto z Państwa chciałby zabrać głos? Tutaj na sali nie widzę, online również nie widzę. Zamykam dyskusję, przechodzimy do głosowania. Balon Łukasz.
Za.
Balon Łukasz za. Brągiel Mariusz.
Za.
Brągiel Mariusz za. Brudniak Rafał jest nieobecny. Bestrowski Paweł.
Za.
Bestrowski Paweł za. Hakenschmidt Krzysztof.
Za.
Hakenschmidt Krzysztof, przepraszam bardzo, za. Moskal Andrzej.
Za.
Moskal Andrzej za. Olszańska Maria.
Za.
Olszańska Maria za. Paszkowski Bartosz.
Za.
Paszkowski Bartosz za. Piętka Renata.
Za.
Piętka Renata za. Puszkarz Arkadiusz. Puszkarz Arkadiusz za. Pytlarz Elżbieta.
Za.
Pytlarz Elżbieta za. Pyzik Judyta.
Za.
Pyzik Judyta za. Rusowski Piotr.
Za.
Rusowski Piotr za. Witamy na pokładzie. Siekacz Sławomir.
Za.
Siekacz Sławomir za. Torba Rafał za. Turcza Piotr.
Za.
Turcza Piotr za. Twardzik Urszula.
Za.
Twardzik Urszula za. Zaraska Piotr.
Za.
Zaraska Piotr za. 15? Dziękuję bardzo. Podaję wynik głosowania. 17 głosów za, jednogłośnie stwierdzam, że Rada podjęła stosowną uchwałę. Przechodzimy do punktu czwartego. Rozpatrzenie projektu uchwały wniesionego przez Komisję Planowania Przestrzennego i Terenów Zielonych w sprawie ustalenia warunków zabudowy dla zamierzenia inwestycyjnego pod nazwą budowa dwóch budynków mieszkalnych wielorodzinnych z garażami podziemnymi przy ulicy Tymotkowej w Krakowie, druk nr 365. Proszę bardzo, Piotrze.
Na podstawie paragrafu 3 punkt 4 litera I uchwały nr 99 łamane na 1502 na 14 Rady Miasta Krakowa z dnia 12 marca 2014 roku w sprawie organizacji zakresu działań dzielnicy 8 Dębniki w Krakowie, to jest Dziennik Urzędowy Województwa Małopolskiego z 2019 roku, pozycja 5470 ze zmianami, Rada Dzielnicy 8 Dębniki uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Opiniuje się negatywnie ustalenie warunków zabudowy dla zamierzenia inwestycyjnego pod nazwą budowa dwóch budynków mieszkalnych wielorodzinnych z garażami podziemnymi oraz infrastrukturą techniczną i zagospodarowaniem terenu na działkach nr 45, 46 na 1, 46 na 3, 46 na 4, 46 na 5, obręb 42 Podgórze.
Budowa zjazdu na działkach nr 45 i 204 obręb jak wyżej oraz rozbudowa i przebudowa drogi na działce nr 204 obręb jak wyżej przy ulicy Tymotkowej w Krakowie w związku z pismem Wydziału Architektury i Urbanistyki UMK, znak tutaj sygnatura z 4 listopada 2021 roku, paragraf 2, uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie. Inwestycja znajduje się na terenie sporządzanego właśnie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Kobierzyńska Pilica. Ponadto usytuowana jest w pobliżu zabudowy jednorodzinnej. W studium teren ten oznaczony jest jako MN, a wysokość budynku ponad 16 metrów jest całkowicie niezgodna z zapisami studium. Nadmierne zagęszczenie zabudowy wpłynie niekorzystnie na warunki życia dotychczasowych mieszkańców tej okolicy oraz zwiększy natężenie ruchu na zatłoczonych już ulicach.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę. Opinia zarządu jest pozytywna. 4 głosy za, jednogłośnie. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Balon Łukasz?
Za.
Balon Łukasz za. Brągiel Mariusz?
Za.
Brągiel Mariusz za. Bystrowski Paweł?
Za.
Bystrowski Paweł za. Kaźmierz Krzysztof?
Za.
Krzysztof za. Moskal Andrzej?
Za.
Moskal Andrzej za. Olszańska Maria?
Za.
Olszańska Maria za. Paszkowski Bartosz?
Za.
Paszkowski Bartosz za. Pietka Renata?
Za.
Pietka Renata za. Puszkarz Arkadiusz? Puszkarz Arkadiusz za. Pytlarz Elżbieta?
Za.
Pytlarz Elżbieta za. Pyzik Judyta?
Za.
Pyzik Judyta za. Rusowski Piotr?
Za.
Rusowski Piotr za. Siekacz Sławomir?
Za.
Siekacz Sławomir za. Torba Rafał za. Turcza Piotr?
Za.
Turcza Piotr za. Twardzik Urszula?
Za.
Twardzik Urszula za. I Zaraska Piotr?
Za.
Zaraska Piotr również za. Dziękuję bardzo. Podaję wynik głosowania 17 głosów za jednogłośnie. Stwierdzam, że Rada podjęła stosowną uchwałę. Przechodzimy do punktu piątego. Rozpatrzenie projektu uchwały wniesionego przez Komisję Planowania Przestrzennego i Terenów Zielonych w sprawie zbycia części działki nr 276/16 położonej w obrębie piątym jednostce ewidencyjnej Podgórze przy ulicy Krzewowej w Krakowie, druk nr 366. Proszę bardzo, Piotrze.
Na podstawie paragrafu 3 punkt 4 litera K uchwały nr 99 na 1502 na 14 Rady Miasta Krakowa z dnia 12 marca 2014 roku w sprawie organizacji zakresu działań Dzielnicy VIII Dębniki w Krakowie, to jest Dziennik Urzędowy Województwa Małopolskiego z 2019 roku. Pozycja 54/70 ze zmianami. Rada Dzielnicy VIII Dębniki uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Opiniuje się pozytywnie zbycie części działki nr 27 na 16 położonej w obrębie piątym jednostce ewidencyjnej Podgórze przy ulicy Krzewowej w Krakowie o powierzchni 0,0086 hektara z wyłączeniem terenów oznaczonych w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego obszaru Kostrze symbolem KDL2 celem poprawy warunków zagospodarowania nieruchomości sąsiedniej nr 27 na 11 o powierzchni 0,0572 hektara w związku z pismem Wydziału Skarbu Miasta UMK, tutaj sygnatura z dnia 10 listopada 2021 roku. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie opiniuje się pozytywnie w związku z pismem Wydziału Skarbu Miasta UMK, tutaj sygnatura z 10 listopada 2011 roku.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję w tym temacie. Opinia zarządu jest pozytywna, 4 głosy za, jednogłośnie. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Balon Łukasz?
Za.
Balon Łukasz za. Brągiel Mariusz?
Za.
Brągiel Mariusz za. Bystrowski Paweł?
Za.
Bystrowski Paweł za. Hackenschmidt Krzysztof.
Za.
Krzysztof Hackenschmidt za. Moskal Andrzej. Moskal Andrzej za. Olszańska Maria.
Za.
Olszańska Maria za. Paszkowski Bartosz.
Za.
Paszkowski Bartosz za. Piątka Renata.
Za.
Piątka Renata. Przepraszam bardzo. Piątka Renata. Puszkarz Arkadiusz za. Pytlarz Elżbieta.
Za.
Pytlarz Elżbieta za. Pyzik Judyta.
Za.
Pyzik Judyta za. Rusocki Piotr.
Za.
Rusocki Piotr za. Siekarz Sławomir.
Za.
Siekarz Sławomir za. Torba Rafał za. Turcza Piotr.
Za.
Turcza Piotr za. Twardzik Urszula.
Za.
Twardzik Urszula za. I Zarazka Piotr.
Za.
I Zarazka Piotr za. Dziękuję bardzo. Podaję wynik głosowania 17 głosów za. Jednogłośnie stwierdzam, że Rada podjęła stosowną uchwałę. Przechodzimy do punktu szóstego. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany organizacji ruchu przy ulicy Pychowickiej w Krakowie. Bardzo proszę, Piotrze.
Na podstawie paragrafu 3 punkt 4 litera C uchwały nr 99 łamane na 15 02 14 Rady Miasta Krakowa z dnia 12 marca 2014 roku w sprawie organizacji zakresu działań dzielnicy 8 Dębniki w Krakowie, to jest Dziennik Urzędowy Województwa Małopolskiego z 2019 roku, pozycja 5470 ze zmianami. Rada Dzielnicy 8 Dębniki uchwala co następuje. Paragraf pierwszy opiniuje się pozytywnie zmiana organizacji ruchu na ulicy Pychowickiej, wariant pierwszy w związku z pismem Zarządu Dróg Miasta Krakowa. Znak tutaj sygnatura z dnia 28 października 2021 roku. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie uchwały podejmuje się odnośnie pisma ZDMK, znak tutaj sygnatura z dnia 28 października 2021 roku.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję i oddaję głos Piotrowi.
Poprawka do projektu uchwały Rady Dzielnicy 8 Dębniki w sprawie zmiany organizacji ruchu na ulicy Pychowickiej w Krakowie, druk nr 367. Wprowadza się następującą zmianę do projektu uchwały Rady Dzielnicy 8 Dębniki w sprawie zmiany organizacji ruchu na ulicy Pychowickiej w Krakowie, druk nr 367. W paragrafie pierwszym wykreśla się słowa wariant pierwszy.
I tyle. Dziękuję bardzo. No tutaj jest po prostu poprawka taka, że w uchwale było jak gdyby zwariantowany wybór, a to po prostu jak gdyby opinia do całości projektu, no i tutaj po prostu, no wkradł się po prostu chochlik drukarski i tak po prostu się zrobiło, że trzeba po prostu poprawkę w tym temacie zgłosić. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos jeszcze w tym temacie? Nie widzę, w takim układzie zamykam dyskusję, przechodzimy do głosowania najpierw nad poprawką. Balon Łukasz.
Za.
Balon Łukasz za. Wrągiel Mariusz.
Za.
Wrągiel Mariusz za. Bystrowski Paweł.
Wstrzymuję się.
Bystrowski Paweł się wstrzymuje. Krzysztof Hackenschmidt.
Za.
Krzysztof Hackenschmidt za. Moskal Andrzej.
Za.
Moskal Andrzej za. Olszańska Maria.
Za.
Olszańska Maria za. Paszkowski Bartosz.
Za.
Paszkowski Bartosz za. Piętka Renata.
Za.
Piętka Renata za. Puszkarz Arkadiusz. Puszkarz Arkadiusz za. Pytlarz Elżbieta.
Wstrzymuję się.
Pytlarz Elżbieta się wstrzymuje. Pyzik Judyta.
Za.
Pyzik Judyta za. Rusocki Piotr. Rusocki Piotr za. Siekacz Sławomir.
Za.
Siekacz Sławomir za. Torba Rafał za. Turcza Piotr.
Za.
Turcza Piotr za. Twardzik Urszula.
Za.
Twardzik Urszula za. I Zaleska Piotr.
Za.
Dziękuję bardzo. Podaję wynik głosowania: 15 głosów za. Dwie osoby się wstrzymały. Stwierdzam, że poprawka została przyjęta. Teraz przechodzimy do głosowania nad projektem uchwały wraz z przyjętą poprawką. Bardzo proszę, żeby osoby, które nic nie mówią, nie głosują, żeby wyłączyły mikrofony, bo po prostu jest pogłos i słyszymy rozmowy w eterze. Dziękuję bardzo. Balon Łukasz?
Za.
Balon Łukasz za. Brągiel Mariusz?
Za.
Brągiel Mariusz za. Bystrowski Paweł?
Wstrzymuję się.
Wstrzymuje się Paweł Bystrowski. Akaszmi Krzysztof?
Za.
Krzysztof Akaszmit za. Moskal Andrzej? Moskal Andrzej za. Olszańska Maria?
Za.
Olszańska Maria za. Paszkowski Bartosz?
Za.
Paszkowski Bartosz za. Piętka Renata? Piętka Renata. Piętka Renata nie bierze udziału w głosowaniu na tą chwilę. Puszkarz Arkadiusz? Puszkarz Arkadiusz za. Pytlarz Elżbieta?
Wstrzymuję się.
Pytlarz Elżbieta się wstrzymuje. Pyzik Judyta?
Za.
Pyzik Judyta za. Rusocki Piotr?
Za.
Rusocki Piotr za. Siekacz Sławomir?
Za.
Siekacz Sławomir za. Torba Rafał za. Turcza Piotr?
Za.
Turcza Piotr za. Twardzik Urszula?
Za.
Twardzik Urszula za. I Zaleska Piotr?
Za.
I Zaleska Piotr za. Dziękuję bardzo. Podaję wynik głosowania: 14 głosów za. Dwie osoby się wstrzymały, jedna osoba nie brała udziału w głosowaniu. Stwierdzam, że Rada podjęła stosowną uchwałę. Przechodzimy do punktu 7. Oświadczenia i komunikaty. I tak. 37. sesja Rady Dzielnicy 8 zostaje zwołana na dzień 16 grudnia na godzinę 18. To idzie dalej zgodnie z harmonogramem, tu się nic nie zmienia. Prosimy bardzo o wypełnienie i przesłanie do 29 listopada ankiet, które w ramach spotkań zespołu zadaniowego do spraw Forum Przyszłości Dzielnic zostały przygotowane przez firmę BBS Obserwator. Ankieta jest skierowana do członków Rad Dzielnic Miasta Krakowa. Ona została Państwu wysłana w tamtym tygodniu drogą mailową, więc bardzo proszę o wypełnienie. Odbiór bieżącego utrzymania ogródków jordanowskich odbędzie się 30 listopada o godzinie 11 na terenie ogródka jordanowskiego przy Pietrosińskiego. Zgłoszenia należy zgłaszać do 29 listopada do godziny 15. Jest również prośba tutaj od dzielnic, od zarządu i od biura o prośbę o aktualizację danych dotyczących dyżurów radnych. Ostatnio na ten apel, który był wystosowany do Państwa, tylko dwie osoby odpowiedziały mailowo w przedmiotowej sprawie.
I jeszcze ostatnia sprawa, tutaj związana z przyszłą sesją, która jest w grudniu 16, to również można powiedzieć sesja przedświąteczna opłatkowa, zgodnie z tradycją, którą już od lat tutaj mamy, pandemia nam może tego nie pokrzyżuje, chociaż zobaczymy, jak to będzie. Zastanawiamy się nad Wigilią taką naszą dzielnicową. Więcej szczegółów Państwu przedstawię w najbliższych dniach. Ona by się odbyła, tak jak Państwu powiedziałem, w dzień sesji, zaraz po sesji, czyli gdzieś tam przed godziną 19. Jeżeli chodzi o miejsce, o cenę, to Państwu taką informację zarząd przedstawi w najbliższych dniach. Z mojej strony tyle. Pani Ela chciała zabrać głos. Proszę bardzo, Pani Elu.
Dzień dobry jeszcze wszystkim Państwu. Trzy ogłoszenia parafialne Komisji Planowania. Pierwsze, dostaliście wszyscy Państwo pismo w sprawie terenów zielonych znajdujących się poza bieżącym utrzymaniem. Myśmy się niedawno dowiedzieli od ZZM, że na terenie dzielnicy istnieją takie obszary. One będą utrzymywane, czyli koszone, czyszczone i tak dalej, tylko w trybie takim interwencyjnym, więc jeżeli ktoś do Państwa się zgłasza, czy Państwo znacie takie tereny, to proszę od razu do ZZM-u pisać o interwencyjne koszenie, interwencyjne naprawy, czy tam czyszczenie. Druga informacja, na najbliższej Komisji Planowania 8 grudnia będziemy zbierać wszystkie uwagi do planu Kapelanka i będziemy opiniować plan Obozowa Skośna. Także wszystkie osoby zainteresowane uwagami do obu planów proszę albo przesłać ich pisemnie do komisji, albo o przyjście. Zapraszamy na posiedzenie Komisji Planowania. I trzecie, krótka informacja na temat studium, dalszych procedur dotyczących studium zagospodarowania. Odbyły się ostatnie takie wstępne, że tak powiem, spotkania przedkonsultacyjne do studium. Rozpoczynają się prace nad ogólną koncepcją, potem konspekt, który będzie opiniowany prawdopodobnie również przez dzielnicę. Wyłożenie do wglądu publicznego jest planowane na mniej więcej drugą połowę 2022 roku i uchwała Rady Miasta Krakowa prawdopodobnie dopiero w 2023 roku. Tyle było mówione na ostatnich konsultacjach w sprawie studium. Dziękuję bardzo.
I Bóg zapłać, Pani Elu, jak na ogłoszenia parafialne. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać jeszcze głos? Bartek Paszkowski podnosił rękę z tego, co widziałem.
Tak, chciałem zaprosić serdecznie wszystkich radnych na święto 30-lecia Rad Dzielnic, które odbędzie się w AIS-ie 14 grudnia. Oficjalne zaproszenie wpłynie, jeżeli nie wpłynęło, no to wpłynie w najbliższych dniach do Rady Dzielnicy. Wszyscy radni są zaproszeni na tą uroczystość. Bardzo serdecznie zapraszam, bo jest to informacja z ostatniego konwentu, na którym byłem. Dziękuję.
Dziękuję, Bartek. Jak będzie oficjalne zaproszenie, to po prostu prześlemy do Państwa radnych, bo jeszcze po prostu go nie ma. Wiemy, że to będzie dosyć taka fajna uroczystość u nas na terenie naszej dzielnicy tak naprawdę, więc jak tylko się pojawi, to razu Państwu prześlemy. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać jeszcze głos?
Ja jeszcze mam ogłoszenie dotyczące zwołania Komisji Promocji.
Tak, Krzysiu?
Chciałbym zwołać Komisję Promocji na dzień 9 grudnia na godzinę 17. To jest czwartek.
Dobrze. Oczywiście. Godzina, która jeszcze raz?
Dziękuję bardzo. Godzina 17.
17. Dobrze. Dziękuję bardzo. Nie widzę podniesionych rąk ani osób, które chciałyby zabrać głos. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam 36. sesję Rady Dzielnicy VIII Dębniki. Bardzo Państwu dziękuję za dzisiejsze spotkanie. No i do dobrego zobaczenia, dobrej nocy.
Dzięki, do usłyszenia.
Do zobaczenia, dziękuję.
Trzymajcie się.